Podcast NSM. Nowoczesna sprzedaż i marketing. Odcinek 144. Cześć, nazywam się Szymon Negacz i swoją karierę zawodową skupiłem na rozwoju sprzedaży i marketingu. W ostatnich latach założyłem Wise Group, grupę firm, która przez doradztwo, szkolenia, usługi marketingowe i rekrutacyjne pomaga w rozwoju sprzedaży i marketingu B2B. W naszym portfelu znajduje się SellWise, AdWise, HireWise oraz Akademia Sales Angels. A ja na co dzień jestem pasjonatem procesowego podejścia, technologii i zwinnego zarządzania, a swoją wiedzę przekazuję bazując na prawdziwych przykładach. Jeżeli w swoim życiu zawodowym rozwijasz sprzedaż i marketing B2B, ten podcast nie pozwoli Ci się nudzić. Tytuł odcinka to Co mnie napędza? Cześć, witajcie, witam Was gorąco i serdecznie w 144 odcinku podcastu NSM. Słuchajcie, to nie jest zwykły, normalny, regularny odcinek. Właśnie jest niedziela, jest godzina 22:08, a wczoraj w sobotę widziałem się z prawie 400 słuchaczy podcastu NSM na konferencji NSM. Więc odcinek typowy to nie będzie. To nie będzie odcinek, z którego nauczysz się czegoś na temat sprzedaży i marketingu. To typowy, luźny, lifestyle'owy odcinek dla regularnych słuchaczy tego podcastu. Więc jeżeli szukasz tylko merytorycznej wiedzy, <laughs> nic więcej cię nie interesuje, to nie jest odcinek dla ciebie. Jeżeli byłeś, byłaś na konferencji NSM albo bardzo regularnie słuchasz tego podcastu, być może znajdziesz tutaj coś wartościowego dla siebie. No i właśnie, ja zastanawiałem się dzisiaj dość długo, jak już odnajdę kawałek siły i się obudzę z odespywania, nie ma takiego słowa, po odsypianiu, jak się obudzę po odsypianiu, o czym tutaj nagrać odcinek. No i tradycyjnie zastanowiłem się, jakie pytanie najczęściej dostawałem od Was wczoraj. I to pytanie było dokładnie takie, jak w dzisiejszym tytule odcinka. Szymon, co cię napędza? Czemu ci się chce? Człowieku, nagrywasz te podcasty, nagrywasz teraz ten kanał na YouTubie, założyłeś jeszcze dwie firmy, jakby ci dwóch było za mało. Więc jakby po co to wszystko? Masz w ogóle jak, kiedy, o której godzinie, kiedy <laughs> nagrywasz, co jesz, czy medytujesz przy świetle księżyca, czy nie wiem, bierzesz jakieś zioła, czy może ćpasz, Szymon, przyznaj się, proszę. Te rozmowy im bliżej było godzin wieczornych, tym bardziej były wprost. <laughs> W związku z tym, jak zawsze, moi drodzy, od tego mnie macie, żebym wychodził wam naprzeciw i nagrywał na tematy, które was interesują. A skoro interesuje was temat tego, co mnie napędza i czemu mi się chce, no to proszę. Nagram na ten temat odcinek. Nie wiem, co prawda, czy mam w tym temacie coś bardzo ciekawego do powiedzenia, ale powiem wam dokładnie, jak jest. Więc nie przedłużając, zachęcam was do wysłuchania części merytorycznej.
Na samym początku muszę wam powiedzieć, że te sugestie, że ja coś biorę, to niestety jakby prawdziwa sytuacja. W afterparty już w takiej dość późnej godzinie podszedł do mnie jeden z uczestników, się tak pochylił nade mną i tak powiedział: Szymon. <laughs> Ja mówię, no, no. I on mówi, chodź tu, chodź tu. No i zaprowadził mnie, posadził, spojrzał mi prosto w oczy i mówi, no bo ty tak, Szymon, na końcu tego słowa było dalasz, albo alasz. No i ja mówię, no tak, tak. No i ty tak dużo tego wszystkiego robisz. Mówię, no tak. Powiedz mi, co bierzesz. <laughs> Ja mówię, ale nie rozumiem. Mówi, no bo coś bierzesz, a ja nie wiem co, a chcę wiedzieć. Ja mówię, że nic nie biorę. Mówi, ale Szymon, no bądź szczery, powiedz po prostu, no czemu zachowujesz informacje dla siebie? I <laughs> powiem wam, że ta rozmowa jest dla mnie poniekąd symbolem jednego z takich koronnych problemów z tym samonapędzaniem się, czy w ogóle z napędzaniem się. To znaczy, bardzo bym chciał, żeby rzeczywiście istniało coś takiego, co potrafi ludzi napędzać. Generalnie nasze głowy, uwaga, ja nie jestem specjalistą, psychologiem, jestem zaledwie amatorem, pasjonatem, że nasze głowy kochają szukać uproszczeń rzeczywistości. Chcemy wierzyć, że istnieją proste odpowiedzi na bardzo trudne pytania. Nasza głowa na samą myśl o tym, że jest taka prosta odpowiedź na trudne zagadnienie, od razu wyrzuca dopaminę. W związku z tym poszukujemy tych prostych odpowiedzi. W związku z tym te pytania, które zadawaliście mi na wczorajszym afterparty czy w czasie konferencji, co cię, Szymon, napędza, to były właśnie pytania w poszukiwaniu prostej odpowiedzi na bardzo trudne zagadnienie. To znaczy ludzie chcą wierzyć, że są jakieś trzy proste kroki, które doprowadziły do tego, że mi się chce, że nie wiem, piję zimne mleko w świetle księżyca przy wyjącym wilku, albo że, nie wiem, biorę zimne prysznice codziennie rano, albo że codziennie rano wstaję i zapisuję 5 rzeczy, za które jestem wdzięczny wszechświatowi, a następnie, nie wiem, wmasowuję je w ciało, albo robię sobie jakieś olejkowe coś, albo że, nie wiem, no po prostu tych pomysłów, że mam dietę ketogeniczną teraz w ogóle, to też jest modne, albo że jestem na fastingu, a jestem, co też jest genialne, mogę wam powiedzieć. I naprawdę chciałbym, żeby było tak, że taka prosta odpowiedź na to trudne zagadnienie istnieje. No i też to, że to zagadnienie w przyrodzie występuje, widać na każdym kroku. Nawet w obszarze podcastów. Widać, że jest bardzo dużo podcastów, że ktoś zaczął nagrywać, bo był napędzony, ale potem przestał, bo był moment, kiedy było smutno i źle, ale potem znowu był napędzony, więc coś nagrywał, ale potem przestał, bo znowu było smutno i źle. I tą analogię z tej sytuacji podcastowej pewnie jesteście sobie w stanie teraz w głowach odbić do różnych setek sytuacji z waszego życia. No i teraz Skoro chcemy się napędzić skutecznie, no to musimy się napędzić trwale. I teraz, żeby napędzić się trwale, to musielibyśmy sięgnąć, a raczej wrócić do tematu motywacji, który był podniesiony na łamach tego podcastu pewien czas temu. Nie było to jakoś specjalnie dawno, to był odcinek o motywacji, co zrobić, kiedy mi się nie chce. To był odcinek 119. No i teraz tamten odcinek jest po dziś dzień jednym z najbardziej popularnych odcinków, co ciekawe, czyli lifestyle'owy odcinek jest jednym z najbardziej popularnych odcinków podcastu o sprzedaży, co daje jakieś nadzieję też dla tego odcinka. Ja w tamtym odcinku mówiłem o trzech elementach, które na tą motywację wpływają. Mówiłem o tym, o poczuciu autonomii, to był pierwszy, drugi to było mistrzostwo, a trzecie to było poczucie sensu. I teraz jestem dzisiaj na etapie mojego życia, w którym wszystkie te trzy czynniki mam na bardzo wysokim poziomie. Pierwsze, czyli poczucie autonomii, czyli takie pragnienie samodzielnego kierowania własnym życiem, mam bardzo wysoko wykształcone, ponieważ sam sobie dobieram tematy podcastu, sam sobie robię, decyduję, kto na konferencji się u nas pojawi, a kto się nie pojawi. Wszystkie moje firmy mają bardzo duże zapasy finansowe, w związku z tym są bezpieczne, w związku z tym to sprawia, że nie muszę podejmować decyzji, które tą autonomię by nadwyrężały na przykład. Czyli na dzień dzisiejszy mogę powiedzieć, że jakby samodzielnie kieruję własnym życiem, co jest pięknym uczuciem i daje mi dużo motywacji. Drugie, czyli poczucie mistrzostwa, to oczywiście to, co robię w obszarze sprzedaży i marketingu B2B. To, że znajduję nowe kawałki wiedzy, które są na tyle nieoczywiste, że aż chcę się je połączyć z tym, co już wiem i poszukać nieoczywistego połączenia tej wiedzy z sprzedażą i marketingiem, odkrycie czegoś nowego być może i potem na przykład opowiedzenie tego w podcaście. Podejrzewam, że część z Was przychodzi tutaj słuchać moich wypocin i tych połączonych kropek, między innymi dlatego, że te połączenia okazują się dla Was ciekawe. Więc to poczucie mistrzostwa daje mi jakby bardzo dużo satysfakcji. Oczywiście nie uznaję się za mistrza. Niemniej to, czym się zajmuję i to, że zgłębiam ten kawałek wiedzy coraz bardziej, coraz głębiej, rzeczywiście daje mi ogromnie dużo satysfakcji. Ale trzecie, czyli pragnienie robienia rzeczy w służbie czegoś większego niż my sami, czyli poczucie sensu, to w moim przypadku jest głównie poczucie odpowiedzialności i takiego współistnienia z trzema grupami ludzi. Pierwsza grupa to słuchacze i widzowie. Czasami dochodzi do takich momentów, że aż odbiera mi mowy. Już abstrahuję od wiadomości, które dostaję bardzo często dotyczących tego, co na przykład mój podcast wniósł w czyjeś życie albo firmę. To na przykład dochodzi do takich sytuacji, że stoję na stacji benzynowej, tankuję samochód, ktoś idzie, staje jak dęba, mówi, pan Szymon? <laughs> Ja mówię, tak. Ja mówię, ja pierdzielę, ale w ogóle sztos podcast, bardzo dziękuję. No i kurczę, bym wziął takiego człowieka i go wyprzytulał normalnie.
I to poczucie odpowiedzialności za to, że to, co tutaj mówię, jest sensowne, za to, że to ci prawdziwi ludzie gdzieś tam są i tego podcastu słuchają, że on im coś daje, jest absolutnie niesamowitym poczuciem sensu. Druga grupa ludzi, która daje mi to uczucie, to nasz zespół. Niesamowici, zmotywowani, kreatywni ludzie. To taka przedsiębiorczość w czystej, nieokiełznanej formie. Młodzi, wkurzeni, ambitni, chcą zmieniać, robić, wdrażać. I dla samego faktu tego, żeby stworzyć dla nich organizację, w której oni będą mogli rosnąć, się rozwijać i robić te rzeczy, które lubią, jest absolutnie niesamowite. No i trzecia grupa to po prostu nasi klienci. Klienci, którzy kupują u nas, którzy biorą nasze szkolenia, biorą nasze usługi. Absolutnie niesamowita, niesamowita grupa ludzi. Na przykład jeden z takich klientów jest Mariusz Henzel z firmy ITD PIP. To jest taka firma, która dostarcza oprogramowanie dla kierowców, pomaga w rozliczaniu czasu pracy. Jeżeli macie w swoich firmach kierowców i chcecie sobie ułatwić pracę z nimi, to koniecznie poszukajcie firmy ITD PIP. No i Mariusz na przykład jest dla mnie taki jeden z takich naszych klientów, który skorzystał już chyba z wszystkich usług i szkoleń, z których da się u nas skorzystać. Jego firma pięknie rośnie, my pięknie z nim pracujemy. I na przykład takie osoby jak Mariusz i nie tylko, jest tych klientów bardzo wielu, gdzieś cały czas krążą mi z tyłu głowy i też jakby robienie tego wszystkiego mając ich z tyłu głowy jest po prostu niesamowite. Ale, bo musi być ale, to same te trzy elementy jest o nie znacznie łatwiej dbać, jeżeli jestem menadżerem i w jakiś sposób tworzę atmosferę tych trzech rzeczy, na przykład dla swojego zespołu. Niemniej jest znacznie trudniej zadbać o te wszystkie trzy obszary jakby w swoim własnym życiu. Dlaczego? Dlatego, że często szczęście mylone jest z przyjemnością. I zastanawiacie się pewnie, co to ma wspólnego jedno z drugim, ale uwaga, teraz będzie wywód, bo szczęście to jest pojęcie względne, ja oczywiście zdaję sobie z tego sprawę, bardzo trudno jednoznacznie je zdefiniować, natomiast wiem jedno, że szczęście nie jest przelotnym uczuciem, tylko jest to stan, można powiedzieć, stały, permanentny, niezależny od chwilowych emocji, gdzie przyjemność jest właśnie taką chwilową emocją. I teraz, jeżeli ktoś zaczyna nagrywać podcast poszukując przyjemności, myląc to ze szczęściem, to bardzo często się po prostu zawiedzie. Podobnie będzie, kiedy ktoś poszukując przyjemności założy biznes, to już w ogóle się zawiedzie. <laughs> Niestety, taka sytuacja. Natomiast Właśnie to mylenie szczęścia z przyjemnością jest czymś, co niestety uważam, że bardzo często zachodzi. W podcaście chociażby sam fakt tego, że ta przyjemność to ona przyjdzie po 2 latach, bo dopiero wtedy się pojawi wysoko w rankingach, dopiero wtedy będzie wielu słuchaczy, dopiero wtedy będę mógł robić wrażenie w social mediach i zbierać setki lajków pod moimi postami na przykład. Po to, żeby dopamina się tam wydzielała w tej mojej głowie i ci wszyscy inżynierowie siedzący w Facebooku i w LinkedInie mówią: dobrze, udało się, poszła dopamina do mózgu, uzależnienie jest coraz mocniejsze. Amen. No i teraz to, co moim zdaniem utrudnia doprowadzenie do tego szczęścia, które następnie prowadzi do tych 3 obszarów generujących motywację, to bardzo niska samowiedza. Z mojej perspektywy w kontekście na przykład mężczyzn w naszej kulturze, w naszej szerokości geograficznej, w Polsce na przykład, jest to na przykład brak zrozumienia własnych emocji, umiejętności ich nazywania, asertywnego wyrażania też własnych potrzeb, dlatego że u nas jakby bycie mężczyzną i wyrażanie emocji jakby kulturowo nie jest jakoś bardzo pożądane. W sensie takim, że bardzo wielu facetów zostało wychowanych, już nie płacz, nie płacz, już przestań, facetem jesteś przecież. Staram się tak nie wychowywać własnego syna. Ale właśnie, co te emocje mają wspólnego ze szczęściem? Mają wspólnego między innymi to, że właśnie to poczucie szczęścia permanentne, poczucie stabilności we własnym życiu, poczucie spełnienia, spokoju i samoakceptacji przychodzi, kiedy rozwiążemy sobie wszystkie takie konflikty własne i tak dalej. Jakie? Na przykład takie wpajane w domu rodzinnym, utrwalane przez rodziców na przykład. Jedna z książek, którą czytałem, teraz już nie pamiętam niestety jej nazwy, natomiast to jest książka, która uzmysłowiła mi o tym, że jakby istnieją takie wdrukowane mechanizmy przez naszych rodziców. To znaczy, że na przykład jeżeli wam powiem wakacje, no to na przykład wakacje, czyli jedziemy na all inclusive do Hiszpanii albo w ogóle na all inclusive. A niektórym rodzice wpoili, że wakacje to jest chodzenie po górach, a innym ludzie wpoili, że wakacje to jest jeszcze coś innego. I teraz tych takich wpojeń od naszych rodziców z dzieciństwa mamy całą masę i też oczekiwań wobec tego, jak my będziemy kierowali swoim życiem, jest jeszcze więcej. I właśnie między innymi to jest dla mnie dużym problemem, że na przykład kiedy ja chcę żyć inaczej niż wdrukowany mechanizm przez moje najbliższe otoczenie, to bardzo duża część mojego najbliższego otoczenia nie mówi: o hej, żyję inaczej, czyli ma inną perspektywę, fajnie, tylko mówi: o nie, żyję inaczej, to jest atak na mnie. Ja wiem, że to, co teraz powiedziałem, jest przesadzone, ale bardzo wiele osób, na przykład starszych, to, że my żyjemy inaczej, czy ja żyję inaczej, odbiera to jako atak na siebie, zamiast właśnie sam fakt tego, że po prostu zdecydowałem się żyć inaczej.
Więc same te takie wdrukowane mechanizmy potrafią nas strasznie naciągać całe życie w różne strony. Na przykład, że tata chciał, żebym ja był prawnikiem, więc jak praca to prawnik, a ja zostałem, nie wiem, kimś tam, nie wiem, jakimś artystą i maluję obrazy na przykład. To jest jedna z takich rzeczy, która budzi dużo, dużo emocji. Często w dorosłym życiu ludzie tych takich emocji z lat przeszłych mają co niemiara cały czas, one są nieprzepracowane, nierozpracowane. Do tego jeszcze wszystkiego dochodzą media, które promują kult sukcesu, ten cholerny LinkedIn, to wszystko, co się tam dzieje, spirala konsumpcji i tak dalej. To wszystko powoduje, że żyjemy w ciągłym napięciu, w pośpiechu, w pogoni za rzeczami, które w ogóle nie są nam niezbędne do szczęścia i nigdy nie będą. I oprócz tego, że właśnie rozpamiętujemy tą przeszłość, to jeszcze w ogóle martwimy się o przyszłość. No dramat. I teraz całe te poczucie, permanentne poczucie szczęścia, doprowadzenie do rozpracowania wszystkich tych rzeczy, zrozumienia tego, w czym jestem mocny, w czym nie jestem mocny, to jest kurka strasznie długi i złożony proces i na niego naprawdę nie ma prostego przepisu. Zrozumienie tego, że właśnie to poczucie szczęścia ma być permanentne, niezależne od chwilowych emocji, pogodzenie się z tym, żeby nazwać te emocje, żeby rozpracować je w jakiś sposób, być może udać się na terapię. Uważam, że to jest w dzisiejszych czasach to jest dosłownie jak lekarz rodzinny powinno być traktowane. Wciąż jeszcze wiele, wiele, wiele lat minie, zanim ludzie będą o tym mówili publicznie i w pełni spokojnie. Natomiast naprawdę, naprawdę tak powinno być. I teraz uważam, że nie możemy oczekiwać od siebie cudów, jeżeli nie mamy zaopiekowanych tych po prostu cholernych fundamentów. Liczba ludzi, których znam, którzy są rozbici przez wiele prywatnych rzeczy, przez emocje, przez niewygaszone konflikty, przez jakieś chore marzenia, dążenia, przez to, że ktoś na przykład mówi, że on musi mieć penthouse w centrum Warszawy, albo ktoś mówi mi, że Szymon, ja muszę sobie kupić RS6, tak jak ty sobie kupiłeś RS6. Ja mówię, ale stary, ja kupiłem RS6 nie tylko dlatego, że chciałem je kupić, tylko ono było dobrą inwestycją, a nie dlatego, że po prostu chciałem wydać pieniądze. Dla niewtajemniczonych takie samochody, kiedy kupi się je w dobrym momencie, za dobrą cenę, to naprawdę nawet po roku, półtorej da się na nich zarobić. Auto posiadam już ponad półtorej roku i jest obecnie około 15% więcej warte niż to, co za nie zapłaciłem. I w związku z tym jeżdżenie tym samochodem jest dla mnie tańsze niż jeżdżenie na przykład Passatem. I tak jest po prostu. Jeżeli ktoś potrafi się bawić tymi rzeczami, to to robi.
I nie jest to koniecznie, że ja teraz, Szymon, tak jak ty, muszę sobie kupić RS6. To jest naprawdę najmniej istotna rzecz, jaka może być. Ja uwielbiam samochody, to jest moja pasja, ale nie jest to moje dążenie, nie są to moje cele, nie jest to coś, co jest dla mnie niesłychanie ważne i stanowi jakąś treść mojego życia. Jest to piękny obszar mojego życia. Co tydzień w niedzielę ścigam się ze znajomymi na różnych torach, w różnych miejscach się spotykamy tymi samochodami. To jest fajne, to jest obszar mojego życia, ale to jest jeden tylko z obszarów mojego życia. No i teraz właśnie, jeżeli sobie uświadomimy, że na bardzo dobrze zbudowanym poczuciu szczęścia, które zostało zbudowane w pełni świadomie, być może ta budowa trwała 4-5 lat pogodzenia się z tymi emocjami, zrozumienia też własnych emocji, zrozumienia tego, dlaczego czuję się tak, jak widzę coś takiego. Na przykład, dlaczego czuję takie emocje, a nie inne w tego typu sytuacjach. Rozpracowanie sobie wszystkich tych rzeczy, przygotowanie sobie instrukcji obsługi dla negacza. <laughs> W sensie nie waszej dla mnie, tylko mojej dla siebie samego. W sensie mam i znam instrukcję obsługi negacza. Wiem, w jaki sposób pracować z negaczem, żeby on nie wariował. <laughs> Mam instrukcję obsługi. Wiem, co robić, żeby ten chłop miał poczucie szczęścia, a się o niego troszczę. Jest mi najbardziej znany ze wszystkich ludzi, jacy są na świecie, więc fajnie byłoby się o niego zatroszczyć. I teraz w świetle tego, że to właśnie to takie fundamentalne poczucie szczęścia jest podstawą dla wszystkich innych rzeczy, które gdzieś tam w życiu mają się wydarzyć, to teraz spójrzcie. Jeżeli na tak zbudowanym poczuciu szczęścia, spełnienia, spokoju, samoakceptacji budujecie sobie motywację, czyli tą autonomię, mistrzostwo i poczucie sensu, to wtedy to wszystko ma szansę nie runąć, że tak powiem. Ale teraz też wydaje mi się, że pewnego dnia, na przykład w moim życiu, być może runie, być może stanie się w moim życiu jakaś sytuacja, która bardzo nadwyręży to poczucie szczęścia. To może być nawet problem typowo zdrowotny, jakiś, nie wiem, biologiczny, problem z hormonami, coś gdzieś zacznie mi się chwiać, coś złego się wydarzy w moim życiu i to wszystko, być może wszystko będę musiał budować od nowa. Być może ty teraz, kiedy słuchasz tych słów, masz takie poczucie, że właśnie jesteś w takim momencie, to po prostu, no właśnie nie ma odpowiedzi po prostu. Właśnie to ma być treścią tego odcinka, że nie ma odpowiedzi po prostu, ale właśnie być może odpowiedzią jest to, że nie ma właśnie odpowiedzi po prostu, że to jest po prostu trudne i nie można rzeczy budować w nieodpowiedniej kolejności, że to takie mądre wypowiadanie się tam autonomii, mistrzostwo, sens i w ogóle bez takiego fundamentalnego pogodzenia się ze sobą samym, z własnym życiem, problemami, emocjami, wszystkim tym, co dzieje się dookoła, no to Bardzo, bardzo trudne. A w międzyczasie przypomniałem sobie tytuł książki The Code of Extraordinary Mind, czyli Kod niezwykłego umysłu. Tam jakby te sposoby życia i jakby to poczucie autonomii, czyli zmienianie sposobu życia, który został nam wdrukowany, czy zmienianie przyzwyczajeń, które zostały nam wdrukowane i w związku z tym zmienianie jakby własnego życia i doprowadzanie do szczęścia, jest to pięknie w tej książce opisane. Przeczytałem ją 3 razy. Bardzo, bardzo, bardzo wam polecam. W związku z tym, moi drodzy słuchacze, odpowiedź na pytanie, co mnie napędza, brzmi: życie. <laughs> To poczucie szczęścia. Ja bardzo często opowiadam o tym, że żyję w serialu Netflixa. Kiedy ktoś mnie o to pyta, to tak odpowiadam, że kolejnego dnia budzę się z żywą ciekawością tego, co się wydarzy w dzisiejszym odcinku. I czasami odcinek jest fajniejszy, czasami jest gorszy, ale jeżeli jest gorszy, to znacznie chętniej doceniam te, które są fajniejsze. I takie życie z tym odkrywaniem, co jest w jutrzejszym odcinku i też granie dzisiejszego odcinka w taki sposób, żeby ten jutrzejszy był możliwie dobry, jest po prostu piękne. I to właśnie to mnie napędza. To, że udało mi się doprowadzić do tego momentu w moim życiu i poniekąd chęć tego, żeby ta chwila nie mijała, żeby ta moja autonomia, poczucie mistrzostwa i poczucie sensu trwało jak najdłużej, żebym nie musiał kiedyś właśnie budować tego od nowa i wracać do tego momentu w moim życiu, który wcale nie był jakiś bardzo fajny i nie wspominam go jakoś strasznie dobrze. Więc to właśnie to mnie napędza, czyli to poczucie odpowiedzialności za was, za nasz zespół, za naszych klientów, to poczucie autonomii, że właśnie to mi to bardzo, bardzo dużo daje i poczucie mistrzostwa, to, że robię coś, co jest, że rozwijam się nieustannie w czymś, co po prostu jest dla mnie ważne. Ale nagrałem ten odcinek właśnie dlatego, że odpowiedź tylko o tych trzech czynnikach po prostu nie była prawdziwa. Że gdzieś tam wcześniej były te fundamenty, na których te trzy obszary po prostu mogły stanąć. No i cóż, teraz już wiecie, dlaczego na konferencji wam nie odpowiadałem na to pytanie. Albo odpowiadałem w jakiś głupi sposób, żebyście <laughs> jakby po prostu zostawili ten temat, bo nie wiedziałem, jak łatwiej, szybciej na niego odpowiedzieć. Więc tyle. Pielęgnujcie miłe, codzienne radości. Zauważajcie smak porannej kawy. Spójrzcie sobie rano przez okno, poczujcie zapach świeżego powietrza. Usłyszcie być może płacz swojego dziecka gdzieś w nocy i pomyślcie o tym, że to wasze kochane dziecko. Patrzcie na tą rzeczywistość nieco inaczej, a ona też zacznie nieco inaczej wyglądać. Kurczę, ale nietypowy odcinek wyszedł z tego wszystkiego. Natomiast, no cóż, pytaliście, Więc odpowiedziałem. Jeżeli macie inne pytania, to pytajcie również. Dziękuję Wam serdecznie, że wysłuchaliście ten dziwny odcinek. Nie zakończę go ogłoszeniami o pracę, bo <laughs> to byłoby co najmniej rzecz ujmując dziwne. Nie zakończę go też żadnym call to action, słuchajcie. <laughs> Nie będzie próby sprzedaży niczego. A mój dział marketingu, bo on teraz jest duży, to regularnie mi wysyła: Szymon, powiedz proszę w odcinku o. No to ja mówię, <laughs> no bo mi kazali. To jest fajne, bardzo fajne, że to nie ja właśnie myślę o tych rzeczach, tylko oni. No i cóż, dziękuję Ci bardzo, słuchaczu, dziękuję Ci bardzo, słuchaczko. Korzystając z okazji, że najprawdopodobniej w tym momencie słuchają już tylko ludzie, którzy naprawdę się tym podcastem interesują, to naprawdę serdecznie Ci, słuchaczu, słuchaczko, dziękuję. To jest niesamowite, że słuchasz tego podcastu, że chce Ci się to robić i należysz do tej bardzo, bardzo wąskiej grupy, która to robi regularnie. Kłaniam się nisko. Jeszcze raz dziękuję. Do usłyszenia za tydzień. Cześć.